Strategiczny nie pracuje z dashboardem, zobaczy go raz i mówi: idziemy w lewo albo idziemy w prawo. A operacyjna będzie pracowała z tym codziennie. Dashboard dla osoby strategicznej nie będzie miał filtrów praktycznie, nie? Będzie pokazany obrazek, będą pokazane wykresy, jest tak. Ewentualnie ja pokażę kilka plansz, nie? Natomiast tam nie będzie żadnych wykresów, tam będzie bardzo dużo adnotacji, nie? Czyli tutaj tam poszło nam w dół, ale wtedy, nie wiem, padało nad Warszawą, więc ludzie zostali w domu i tak dalej, nie?
Czyli bardziej, rozumiem, rozgryzienie konkretnego case'u niż przygotowanie czegoś generalnego.
Tak, natomiast w przypadku decydenta operacyjnego tych adnotacji praktycznie w ogóle nie będzie, bo będzie maksymalny fokus na to, żeby ta osoba mogła się z tym grzebać. I tam na przykład będzie bardzo duży fokus na filtrowanie i na odświeżalność, czyli na to, jak często te dane przychodzą, jaki jest lag pomiędzy rzeczywistością a portretem tych danych.
Okej.